Radio Katowice.
Gościem Radia Katowice o poranku jest przewodniczący Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności Dominik Kolorz. Panie przewodniczący, dzień dobry.
Dzień dobry panu redaktorowi, dzień dobry radiosłuchaczom.
Zacznijmy od górnictwa. W mojej głowie plączą się takie myśli, że ile to jeszcze trzeba będzie listów, w których zawarte będą żądania, które będą ultimatum wysłać do rządu za pana, za pana kadencji.
Proszę pana, odpowiem tak, odpowiem tak trochę sarkastycznie, no pewnie coś na zasadzie takiego słynnego sketchu kabaretu tej. E, wie pan, jaka wtedy była odpowiedź? No, tych listów pewnie będzie jeszcze mnóstwo. E, aczkolwiek tak mówiąc zupełnie na poważnie, <clears throat> tak naprawdę to po, wczoraj, po spotkaniu poniedziałkowym, które mieliśmy z panem rządem przy udziale pana premiera Sasina, no cały czas pewnie notorycznie będziemy się spotykać, notorycznie będziemy rozmawiać. My cały czas jesteśmy w blokach startowych, żeby, jak się to mówi po związkowemu, przywalić, jeżeli ta umowa społeczna, bo o niej rozmawialiśmy w poniedziałek i o stopniu jej realizacji, będzie tak realizowana jak do tej pory, bo do tej pory w zasadzie w dziewięćdziesięciu procentach, co myślę, udowodniliśmy stronie rządowej, realizowana nie była. Oczywiście znowu deklaracje są takie, że teraz nastąpi znaczne przyspieszenie i to wszystko, co jest tam zapisane, wreszcie będzie realizowane. No ale to jest, to są tylko zapewnienia, to są tylko deklaracje. Ja cały czas mówię o tym, że jestem już prawie trzydzieści pięć lat w związku małżeńskim z moją ukochaną małżonką i od trzydziestu pięciu lat jej deklaruję, że kupię jej futro, do tej pory nie kupiłem.
Bo pana nie stać. Ale to zupełnie inny temat.
Ale z drugiej strony, to tak na marginesie, ale z drugiej strony, wie pan, no, no nie ma chyba innej drogi niż to, co podpisaliśmy dwudziestego ósmego maja ubiegłego roku, jeśli chodzi o transformację regionu i transformację górnictwa, bo nikt też innej drogi nie wskazał, a ci, którzy, ci, którzy mówią, że czterdziesty dziewiąty rok to jest za krótko i gdyby w jakiś tam sposób, nie daj Boże, przyszli do władzy, no to pewnie mogą wywołać jeszcze większe niepokoje społeczne na Śląsku niż te, które były i te, które oby ich nie było, ale te, które mogą się szykować, jak umowa społeczna nie będzie realizowana. Czyli mówiąc w skrócie, jesteśmy skazani na siebie jako strona rządowa i strona społeczna. Grunt tylko, żeby ta strona rządowa przestała nas na miły Bóg kiwać i żeby przynajmniej jeden dokument, który tutaj na Śląsku został podpisany, był zrealizowany. <laughs> Nie powiem, że jestem optymistą po poniedziałku, bo nie jestem, bo jestem realistą, ale pewnie cały czas będziemy musieli bardzo mocno naciskać na stronę rządową, żeby to, co jest tam zapisane od tak zwanej osi czasu, czyli kopalnie, które mają być w odpowiednich latach likwidowane, ostatnia w dwa tysiące czterdziestym dziewiątym, począwszy aż na ustawie o Funduszu Transformacji Górnictwa kończywszy, żeby to wszystko było zrealizowane.
To jak... Co właśnie, co z tą ustawą?
Otóż jest tak, że ona gdzieś tam, nie wiadomo gdzie jest tak naprawdę dzisiaj, mimo że została przez nas jako przez stronę społeczną sporządzona, została przekazana.
Ale ma być i ma trafić.
Pan premier Sasin w poniedziałek zapewnił w zasadzie, nie zdeklarował, i to jest ta może pozytywna różnica, że na najbliższym posiedzeniu Komitetu Ekonomicznego Rady Ministrów ta ustawa będzie omawiana. I daj Panie Boże, żeby tak było, bo jak tak będzie, no to ona wreszcie nabierze mocy prawnej i oby jeszcze w, no, w tym kwartale, najpóźniej w kwietniu stanęła na wokandzie sejmowej, żeby wreszcie była uchwalona.
To jeszcze co z wnioskiem notyfikacyjnym, bo tu też jest problem.
Tutaj nas na szczęście uspokojono, bo były takie przecieki, one notabene były prawdziwe, że kazano spółkom węglowym przygotowywać inne plany operacyjne i te, i te finansowe.
Czyli, że po prostu miało być skrócone wydobycie.
Miały te okresy być skrócone, natomiast wczoraj jednoznacznie doszliśmy do wniosku po poniedziałkowym spotkaniu na takim naszym wewnętrznym spotkaniu związkowym, że wniosek notyfikacyjny zgodnie z tym, co tam zostało ustalone, będzie taki, jak przewiduje umowa społeczna, czyli kopalnie będą wygaszane, likwidowane do roku dwa tysiące czterdziestego dziewiątego, aczkolwiek powiem też panu, że bardzo ostro dyskutowaliśmy w ogóle o tym, co się w kraju dzieje w kontekście inflacji, szczególnie cen gazu, cen energii. My mamy czarną satysfakcję związaną z tym, że praktycznie rzecz biorąc od piętnastu lat wszystkie opcje polityczne przestrzegaliśmy przed tym, co się w naszym kraju stanie i co w Europie się stanie, jeżeli polityka klimatyczna będzie tak bez głowy prowadzona. Pytanie, czy na dzisiaj jest jeszcze czas, żeby ją bardzo mocno skorygować albo też wręcz zawiesić jej stosowanie w Rzeczpospolitej Polskiej. Pewnie i na drugie, i na jedno, i na drugie jest jeszcze miejsce, tylko tu trzeba bardzo dużej woli politycznej i trzeba takiego rzeczywiście zadbania o, o, o polską gospodarkę, o to, żebyśmy nie musieli drzeć, że za chleb będziemy za chwilę płacić dwadzieścia złotych, a za bułkę trzy złote.
Ja widziałem taką drożdżówkę za piętnaście złotych w jednej we wrocławskich cukierni.
No aczkolwiek też panu powiem, przepraszam, że wchodzę w słowo, że <clears throat> nie dalej jak dwa tygodnie temu byłem niedaleko mojej miejscowości u piekarza, stoję u tego piekarza w kolejce i nagle patrzę, że za szybą u niego wisi kartka, że u mnie chleb nie zdrożeje, bo mam piec węglowy.
O, widzi pan. No to skoro już mówimy o cenach i o pieniądzach, to Polski Ład obowiązuje od kilku tygodni. Czy pan już wie, według której ordynacji podatkowej będzie się pan rozliczał?
Myślę, że tego na razie niestety nie wie nikt i, i powiem w ten sposób, no to miało być... Ja generalnie z założeniami tej reformy podatkowej się zgadzam, tak, bo u nas był bardzo degresywny system podatkowy i to jest prawda. Natomiast ci, którzy ją przygotowali, ci, którzy w Ładzie narobili takiego bajzlu, Tak mówiąc najzwyczajniej w świecie już dawno powinni z rządu być wywaleni, no bo to jest sytuacja nie do przyjęcia i nie do pojęcia, że po pierwsze ludzie nie wiedzą jeszcze, jakie dostaną wypłaty.
A niektórzy już dostali wypłaty i to takie, jakie dostali.
Niektórzy już dostali, to dostali mniejsze. W dalszym ciągu ani przedsiębiorcy, ani pracownicy na etatach nie wiedzą, czy się będą mogli wspólnie z małżonkiem rozliczać, a jak się rozliczać, to na jakich zasadach. Przedsiębiorcy nie wiedzą, czy przejść na ryczałt, czy dalej prowadzić księgę podatkową tak zwanego podatku liniowego. Polski Ład wymaga rzeczywiście uporządkowania, bajzel jest okropny. Mam nadzieję, że to będzie uporządkowane i też tutaj <laughs> mamy taką czarną satysfakcję, bo jak we wrześniu tamtego roku wysyłaliśmy jako Śląsko-Dąbrowska Solidarność opinię co do Polskiego Ładu, no to powiem panu redaktorowi, że niestety w dziewięćdziesięciu procentach te nasze zastrzeżenia, co się może stać, się w życiu niestety spełniły.
Czy minister Artur Soboń może być lekiem na cały Polski Ład? O tak.
No, <laughs> życzę mu powodzenia i, i, i to są szczere życzenia, ale, ale myślę, że to jest bardzo, bardzo, bardzo ciężkie zadanie. Polski Ład może zostać uporządkowany, jeżeli rzeczywiście doszłoby do takiej sytuacji, że nie tylko rządzący będą mówić o reformie, ale taka reforma musi być zrobiona z bardzo dużym udziałem społecznym, właśnie nie tylko związków zawodowych, ale też przede wszystkim przedsiębiorców, samorządowców. Musi być zrobiona odpowiednia kalkulacja, być może musiałby być zrobiony okres przejściowy. Nie wiem, czy w tej chwili na to wszystko, na to wszystko jest jeszcze czas, ale, ale
To może trzeba zrobić, panie przewodniczący, tak jak mówią niektórzy, że te dobre rozwiązania utrzymać, a całą resztę zawiesić na rok i nad nimi pracować?
no być może, być może tak. Wie pan, to jest też tak, że są takie elementy Polskiego Ładu i jest ich naprawdę wiele, które są dobre, bo moja teściowa, która jest emerytką po trzydziestu pięciu latach pracy na kolei, dostała emerytury sto sześćdziesiąt złotych więcej i jest okej. Natomiast z drugiej strony nie może też być tak, że na przykład hutnik, który pracował czterdzieści pięć lat w hutnictwie, dostał teraz emerytury w związku z tym, że on sobie wypracował trzysta złotych mniej. I nie może też być tak, że pani sprzątaczka na minimalnym wynagrodzeniu dostaje tam sto czterdzieści osiem złotych więcej, natomiast pracownik wysoko wykwalifikowany w, w, samocho- w fabryce samochodowej dostaje dwieście złotych mniej. Myślę, że tu popełniono taki kardynalny błąd, zaliczając ludzi, którzy tam zarobią gdzieś do dziesięciu tysięcy złotych brutto do tak zwanej klasy, jak to w pewnej fajnej polskiej komedii, middle, middle class, czyli klasy średniej, a biorąc pod uwagę chociażby te wszystkie czynniki inflacyjne, no to nawet te większe pieniądze dla tych biedniejszych, no to inflacja je po prostu zjadła i, i to też powinno spowodować dosyć głęboką rewizję Polskiego Ładu.
Do jedenastu czterysta. Średniej. Ostatnia minuta nam została, to o ostatniej niedzieli, która przed nami. Na koniec cieszy się pan, że to będzie ostatnia handlowa niedziela?
Ja myślę, że to bardzo dobrze, panie redaktorze, bo raz poprzednie prawo no, spowodowało to, co spowodowało, czyli te duże koncerny, duże sieci handlowe wykorzystały luki prawne i nagle w każdym Lidlu, w każdym Auchan powstały placówki pocztowe. Dwa, że jak w tym pierwszym okresie obowiązywania ustawy o wolnych niedzielach w handlu, ludzie się jednak do tego przyzwyczaili i generalnie rzecz biorąc wszyscy przestali psioczyć i to dobrze, że wszyscy pracownicy handlu będą sobie mogli najzwyczajniej w świecie w niedzielę odpocząć.
Dominik Kolorz, przewodniczący Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności, był dziś gościem Radia Katowice. Panie przewodniczący, dziękuję. Tradycyjnie życzę zdrowia.
Dziękuję bardzo. Radiosłuchaczom zdrowia.
Radio Katowice.